Na godzinę 10. Z lekkim poślizgiem zaczynamy. Witam oczywiście radnych, witam pana skarbnika, pana sekretarza, panią Basię i obsługę techniczną naszej sesji. Witam też pana burmistrza. Szanowni Państwo, porządek dzisiejszej sesji pozwolę sobie na siedząco już odczytać. Wygląda następująco. W punkcie pierwszym otwarcie sesji, co już uczyniłem. W punkcie drugim przyjęcie protokołu z poprzednich sesji. W punkcie trzecim informacje przewodniczącego Rady o działaniach podejmowanych w okresie międzysesyjnym. W punkcie czwartym sprawozdanie z działalności burmistrza w okresie międzysesyjnym, w tym z wykonywania uchwał Rady oraz podjętych przez Radę wniosków. W punkcie piątym podjęcie uchwał w sprawie. Pierwsza uchwała dotyczy zmiany uchwały nr 50/266/21 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 29 grudnia 2021 roku w sprawie budżetu gminy Prusice na rok 2022. Druga uchwała dotyczy upoważnienia burmistrza gminy Prusice do dokonania czynności przekraczającej zakres zwykłego zarządu. W punkcie szóstym interpelacje i zapytania radnych, w punkcie siódmym odpowiedzi na interpelacje zgłoszone na poprzednich sesjach, w punkcie ósmym wolne wnioski i informacje, w punkcie dziewiątym zamknięcie sesji. Czy są jakieś wnioski, jeśli chodzi o porządek dzisiejszej sesji?
Panie Przewodniczący, jeśli mogę, wnoszę o wprowadzenie do porządku.
Bardzo proszę do mikrofonu, panie burmistrzu, bo dlatego, że musimy do mikrofonu, bo później na nagraniu nie słychać.
Dziękuję, panie przewodniczący. Wnoszę o wprowadzenie do porządku obrad sesji 56. Rady Miejskiej w Prusicach następującej uchwały w sprawie powierzenia realizacji zadania zleconego z zakresu administracji rządowej pod nazwą Wypłata świadczenia pieniężnego przysługującego z tytułu zapewnienia zakwaterowania i wyżywienia obywatelom Ukrainy dla Centrum Usług Społecznych w Prusicach. Proszę także o wykreślenie punktu drugiego, trzeciego, czwartego, szóstego oraz siódmego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pragnę stwierdzić, że na stan 14 radnych obecnych jest 10. Rada jest władna do podejmowania uchwał. W związku z tym przechodzę do głosowania tego wniosku dotyczącego przyjęcia dodatkowej uchwały w sprawie powierzenia realizacji zadania zbiorowego zleconego, przepraszam, z zakresu administracji rządowej pod nazwą Wypłata świadczenia pieniężnego przysługującego z tytułu zapewnienia zakwaterowania i wyżywienia obywatelom Ukrainy Centrum Usług Społecznych w Prusicach. Kto jest za tym, aby wprowadzić tą dodatkową uchwałę? Bardzo proszę o głosowanie.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś się wstrzymał? Nie widzę. Ktoś przeciw? Jednogłośnie. Dziękuję bardzo. 10 za. I przechodzimy do kolejnego wniosku dotyczącego wykreślenia z porządku obrad punktu drugiego, trzeciego, czwartego, szóstego i siódmego z dzisiejszej sesji. A zatem kto z radnych jest za tym, aby te punkty wykreślić? Bardzo proszę o głosowanie, o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Szanowni Państwo, oczywiście ta uchwała, którą żeśmy podjęli w tej chwili do porządku, będzie jako trzecia, a zatem przechodzimy do realizacji punktu dotyczącego podjęcia uchwał w sprawie. I pierwsza uchwała dotyczy zmiany uchwały nr 50/266/21 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 29 grudnia 2021 roku w sprawie budżetu gminy Prusice na rok 2022. Panie skarbniku, oddaję głos, bardzo proszę.
Wysoka Rado, Szanowny Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu. Uchwała Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 6 kwietnia 2022 roku w sprawie zmiany uchwały nr L266/21 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 29 grudnia 2021 roku w sprawie budżetu gminy Prusice na 2022 rok. Pomijając tą część podstawy prawnej, przechodząc bezpośrednio do paragrafów, zwiększa się w paragrafie pierwszym plan dochodów budżetowych o kwotę 66 043 zł do kwoty 65 247 197 zł 69 groszy, zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Zwiększa się plan wydatków budżetowych o kwotę 66 043 zł do kwoty 73 905 198 zł 87 groszy, zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Wykaz zadań inwestycyjnych to jest brzmienie nadane załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Budżet gminy Prusice na 2022 rok po zmianach dokonanych niniejszą uchwałą wynosi 65 247 197 zł 69 groszy. Plan wydatków 73 905 189 zł 87 groszy. Przychody 8 657 992 zł 18 groszy. Deficyt budżetu 8 657 992 zł 18 groszy. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi gminy Prusice. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Na komisji szczegółowo dyskutowaliśmy kwestie związane z ze zmianami. Także no, na tym bym, jeżeli pan przewodniczący pozwoli, zakończył.
Dziękuję, panie skarbniku. Ja tylko jeszcze raz pozwolę sobie dopytać o te 5 tysięcy dla Państwowej Straży Pożarnej. Jakby pan burmistrz to nam powiedział jeszcze raz, będę bardzo wdzięczny. Chodzi o wsparcie PSP Trzebnica.
W miesiącu marcu zwrócił się do nas z pismem komendant Powiatowej Straży Pożarnej w Trzebnicy o wsparcie Komendy Powiatowej przy zakupie materiałów i środków potrzebnych do bieżącego funkcjonowania. Po uzgodnieniu z większością samorządów podjęliśmy decyzję, że na kanwie powiatu trzebnickiego taka decyzja będzie podjęta przez nas wszystkich, czyli wesprzemy Powiatową Komendę Straży Pożarnej w Trzebnicy kwotą w wysokości 5000 zł i też proszę Państwa o to, żebyście wsparli te działania komendy w kwocie 5000 zł. Dziękuję.
Dziękuję, panie burmistrzu. Myślę, że każdy z radnych rozumie, że Państwowa Straż jest potrzebna do funkcjonowania. Myślę, że tu każdy rozumie, że każde wsparcie, które dostanie Państwowa Straż Pożarna, będzie jakby podniesieniem bezpieczeństwa dla poszczególnych gmin. Dziękuję. Czy jakieś pytania, jeśli chodzi o zmiany w budżecie? Jeśli nie ma, przechodzimy zatem do głosowania nad uchwałą dotyczącą zmian w budżecie na rok 2022. Jest to uchwała nr 50/266/21 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 29 grudnia 2021 roku w sprawie budżetu gminy Prusice na rok 2022. Proszę o głosowanie. Dziękuję bardzo za głosowanie. Jednomyślnie obecni 10 za. Przechodzimy zatem do kolejnej uchwały dotyczącej upoważnienia burmistrza gminy Prusice do dokonania czynności przekraczającej zakres zwykłego zarządu. Czy radni chcą coś dopytywać? Jeśli nie, to przejdziemy do głosowania. Dobrze. W takim razie zarządzam głosowanie nad tą uchwałą. Bardzo proszę. Czy pan Robert będzie z nami głosował?
Dobrze, w takim razie głosowanie zakończymy. 9 za, 1 nieobecny. Dziękuję. Przechodzimy zatem do kolejnej uchwały, którą żeśmy wprowadzili wnioskiem w sprawie powierzenia realizacji zadania zleconego z zakresu administracji rządowej pod nazwą Wypłata świadczenia pieniężnego przysługującego z tytułu zapewnienia zakwaterowania i wyżywienia obywatelom Ukrainy Centrum Usług Społecznych w Prusicach. Panie sekretarzu, bardzo proszę ją przybliżyć.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ustawa o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa przewiduje szereg świadczeń, które mogą być udzielane zarówno obywatelom, którzy znaleźli schronienie w Polsce, jak też samorządom, które podjęły się opieki nad tymi obywatelami oraz osobom prywatnym, które udostępniły swoje mieszkania i środki do utrzymania tym obywatelom Ukrainy. Więc po pierwsze takie świadczenie każdy z tych uchodźców może otrzymać w kwocie 300 zł. Osoby z dziećmi mogą ubiegać się o świadczenie 500+. Ponadto samorządy, które utrzymują miejsca pobytowe, my takie miejsca pobytowe utrzymujemy, otrzymują wsparcie z budżetu, za pośrednictwem budżetu wojewody, z budżetu państwa w wysokości kosztów tego utrzymania faktycznych. A osoby fizyczne, które przyjęły do swoich mieszkań, mogą na swój wniosek otrzymać świadczenie w wysokości 40 zł za każdy dzień pobytu takiego uchodźcy u niego. Chodzi o zryczałtowane koszty zamieszkania, wyżywienia i to świadczenie będzie przyznawane na razie maksymalnie na 2 miesiące. I ustawa przewiduje, że decyduje o tym, że to gmina udziela tych świadczeń, ale przewiduje, że gmina może powierzyć wykonywanie jednostce organizacyjnej i ponieważ udzielenie tego świadczenia 40 zł związane jest z tym, że powinno to być zweryfikowane, czy te osoby przebywają, Dogodne jest, aby wykonywał to Centrum Usług Społecznych, ponieważ Centrum Usług Społecznych jest zaangażowane w opiekę nad tymi osobami. Ponadto ma opiekunki rodzin, krótko mówiąc ma aparat ludzki, brzydko mówiąc, w terenie, żeby zweryfikować, czy te osoby na pewno tam są. Dlatego prosimy Wysoką Radę o to, aby upoważnić Centrum Usług Społecznych do przyznawania tych świadczeń w imieniu gminy.
Dziękuję bardzo, panie sekretarzu. Czy jakieś pytania? Bardzo proszę.
Mam pytanie, czy te 300 zł to jest jednorazowy taki zasiłek i to na każdą osobę przebywającą, tak?
Tak. Tak.
Jeżeli chodzi o tych mieszkańców, którzy są w prywatnych domach, to rozumiem, że taki wniosek składa właściciel posesji, na której mieszkanie się znajduje. Jak to wygląda?
To znaczy o te 300 zł to składają ci obywatele wniosek. Te osoby się rejestrują w gminie, uzyskują PESEL, potem idą do GOPS-u czy do CUS-u i tam składają wniosek o te 300 zł.
Ukraińcy, czyli...
Równocześnie oni mają możliwość założenia konta w Polsce. W PKO BP specjalny taki instrument uproszczonego konta dla tych obywateli przewiduje i oni zakładają to konto i otrzymują na to konto te 300 zł.
Mhm. Mhm.
Natomiast te rodziny, które te 40 zł, to też jest na wniosek, ale już po fakcie.
O ten, tak. Też.
To 300 zł jest w dniu przybycia, już może dostać, natomiast te 40 na osobę po upływie pierwszego miesiąca, drugiego miesiąca albo na końcu za 2 miesiące.
Aha.
Nawet można...
Wniosek składa właściciel mieszkania, nie ci, którzy tam to Ja wiem, bo pytam, bo ja mam tam
Tak, właściciel mieszkania. I to są środki dla niego, nie dla uchodźców, tylko dla właściciela mieszkania.
dla właściciela mieszkania, a ono ewentualnie może im na wyżywienie przekazać, to już jest jego sprawa.
Może robić co chce.
Pytam dlatego, bo ja tak mam pod taką opieką rodzinę tam w Skokowej, w prywatnym domu i właśnie taką informację chciałem uzyskać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma pytań, przechodzimy do głosowania nad uchwałą w sprawie powierzenia realizacji zadania zleconego z zakresu administracji rządowej pod nazwą Wypłata świadczenia pieniężnego przysługującego z tytułu zapewnienia zakwaterowania i wyżywienia obywatelom Ukrainy Centrum Usług Społecznych w Prusicach. Głosowanie.
Dziękuję bardzo. 10 za, jednomyślnie dziękuję. Szanowni Państwo, przechodzimy zatem do kolejnego punktu, który mamy jeszcze w porządku. Wolne wnioski i informacje. Ja może na początku powiem o tym, że wszyscy radni są zobowiązani do złożenia oświadczenia majątkowego do końca kwietnia. Bardzo proszę o tym pamiętać. Druki radni mogą dostać, część już dostała, a kto nie dostał w biurze rady, także bardzo proszę pobrać w dwóch egzemplarzach, jak co roku zresztą. Oczywiście, oczywiście do każdego. To radni wiedzą, bo to nie są nowi radni, więc jak będzie ktoś pierwszy raz dopiero składał, to wtedy doinformujemy bardziej szczegółowo. Dobrze, czy jakieś pytania, wnioski? Bardzo proszę, jeśli ktoś ma jakieś zapytanie. Proszę bardzo, radny Musielak.
Tak, ja mam jedno pytanie do burmistrza. Panie burmistrzu, bo chcę zapytać o ten żłobek na ulicy Szkolnej budowany. I proszę mnie poprawić, bo może się mylę, ale z tego, co mi się wydaje, to tam termin realizacji jest do końca kwietnia tego roku. I dzisiaj nawet tak sobie zajrzałem tam do środka, zobaczyć, jaki tam postęp prac jest. No tych prac jest jeszcze tam ogrom do zrobienia i tak podejrzewam, że tego terminu nie dotrzyma tam firma czy firmy, które tam budują ten żłobek. Czy jest to monitorowane i czy pan ma jakąś wiedzę, kiedy ewentualnie zostanie to ukończone? Bo tak szczerze powiem, codziennie tam przyjeżdżam, no i tam nie widać, żeby coś tam, jakieś postępy pracy były.
Czy realnie, znaczy wykonawca twierdzi, że na koniec maja, ja twierdzę, że na koniec czerwca. Tak, to jest moje spojrzenie na temat. Uważam, że no tak chcielibyśmy ruszyć od sierpnia, września z żłobkiem po, że tak powiem, zaadoptowaniu też wnętrza do potrzeb żłobkowych. Oczywiście jest na bieżąco monitorowane, no ale to tam różne, że tak powiem, wynikają dodatkowe rzeczy. Natomiast no, co mam powiedzieć? No tak to dzisiaj wygląda. No, borykamy się z dużymi problemami, jeśli chodzi o terminowość przy inwestycjach publicznych. Mamy problem z wykonawcą na świetlicach w Borowie i w Krościnie Małej. Wynika to z wielu czynników. Była ustawa covidowa, która nie pozwalała w żaden sposób, że tak powiem, naliczać opóźnień za zwłokę. Na szczęście, że tak powiem, to się skończyło i mam nadzieję, że w końcu będziemy mieli jakieś możliwości czy instrumenty, które spowodują, że ci inwestorzy, którzy budują nasze Inwestycje komunalne zintensyfikują swoje prace. Natomiast tutaj to wynikało też z problemów, które powstały na budowie. My tam zamienialiśmy też ogrzewanie z kaloryferów na ogrzewanie podłogowe. No w międzyczasie było też, że tak powiem, poślizg związany z tym, że było włamanie i ukradziono wszystkie kable ze ścian. No, były tam takie problemy, natomiast wydaje mi się, że w ciągu najbliższych 2 miesięcy uda nam się zakończyć tą inwestycję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, dziękuję Państwu. Zamykam sesję Rady Miejskiej w Prusicach. Wszystkiego dobrego.